Mianem superkomputera określany jest komputer znacznie przewyższający osiągami zwykłe komputery osobiste. Samo określenie superkomputer jest używane od lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Tak właśnie były nazywane komputery produkowane przez firmy C D C oraz Cray, które były produkowane w dziesiątkach egzemplarzy i kosztowały tylko kilka milionów dolarów za sztukę. Koszty aktualnych superkomputerów sięgają nawet miliarda dolarów i są projektowane oraz produkowane na zamówienie. Jednostką, w której określa się moc superkomputerów, jest flops, czyli ilość operacji zmiennoprzecinkowych na sekundę. Jeden flops jest równy jednej operacji na sekundę. Za pierwszy superkomputer uważa się komputer produkowany przez firmę C D C, a tak dokładniej to C D C sześć tysięcy sześćset wypuszczony na rynek w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Do jego produkcji użyto tranzystorów krzemowych, które nie były wcześniej wykorzystywane do produkcji komputerów. C D C sześć tysięcy sześćset dysponował mocą około trzech mflopów, co oznacza, że potrafił wykonywać około trzy miliony operacji na sekundę. Dla porównania pierwszy iPhone dysponował mocą około czterystu mflopów, co może wydawać się imponującym wynikiem, ale jest mikry w porównaniu z najszybszym superkomputerem. Komputer ten nosi nazwę Summit i został stworzony przez firmę I B M. Jego moc obliczeniowa zmierzona testem Linpack wynosi około stu pięćdziesięciu peflopów, czyli potrafi on wykonywać około stu pięćdziesięciu biliardów operacji na sekundę. Składa się on z imponującej liczby czterech tysięcy sześciuset ośmiu węzłów, gdzie każdy węzeł zawiera dwa dwudziestodwurdzeniowe procesory I B M Power dziewięć o częstotliwości trzy przecinek zero siedem gigaherca, sześć jednostek graficznych Nvidia Tesla V sto połączonych za pomocą podwójnej szyny Mellanox E D R sto gigabitów na sekundę InfiniBand, pięćset dwanaście giga RAM D D R cztery, dziewięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci H B M dwa oraz jeden przecinek sześć terabajta pamięci nieulotnej N V M, co w sumie daje wynik dziewięć tysięcy dwieście szesnaście procesorów I B M Power dziewięć, dwudziestu siedmiu tysięcy sześciuset czterdziestu ośmiu procesorów graficznych Nvidia Tesla V sto oraz dziesięciu petabajtów pamięci RAM, a na komputerze zainstalowany jest system operacyjny Red Hat Enterprise Linux. Dzięki ogromnej mocy Summita oraz zainstalowanej w nim sztucznej inteligencji jest on świetną maszyną do badań naukowych w różnych dziedzinach, na przykład astrofizyki albo biologii. Przykładowe zastosowania Summita to między innymi modelowanie procesów zachodzących podczas wybuchu gwiazd supernowych, badania nad nowotworami, biologia systemowa, inżynieria materiałowa. Drugi najlepszy superkomputer nazywa się Sierra i służy do przeprowadzania symulacji broni jądrowych. Według testu Linpack moc obliczeniowa tego komputera wynosi około dziewięćdziesiąt pięć peflopów, czyli potrafi wykonać dziewięćdziesiąt pięć biliardów operacji na sekundę. Składa się z czterech tysięcy trzystu dwudziestu węzłów, a każdy węzeł dysponuje dwoma dwudziestodwurdzeniowymi procesorami I B M Power dziewięć, czteroma jednostkami graficznymi Nvidia Tesla V sto, dwustu pięćdziesięcioma sześcioma gigabajtami pamięci RAM oraz dziewięćdziesięcioma sześcioma gigabajtami pamięci H B M dwa, czyli cały komputer posiada osiem tysięcy sześćset czterdzieści procesorów I B M Power dziewięć, siedemnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt procesorów graficznych Nvidia Tesla V sto oraz prawie jeden przecinek cztery petabajta pamięci RAM. System operacyjny to Red Hat Enterprise Linux. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu.